Witajcie, jesteśmy w Poznaniu, w sali prób zespołu HOPE. Tutaj jest ze mną reprezentacja trzech członków zespołu, czyli
Radosław.
Muerte.
<laughs>
Jakub.
Kosta. <laughs> Znowu mówię.
Ja jestem Jakub Zima.
O nie.
spotykamy się tutaj z zespołem, dlatego że gracie niedługo przed bardzo dużą gwiazdą, na której chyba się na początku wzorowaliście, prawda? Czyli przed Limp Bizkit. Powiedzcie, co czujecie przed takim koncertem?
Wypełniającą się pieluchę.
<laughs> Jelita na razie. <laughs> Trochę jeszcze nie. Wiesz, to jest
Serio jest trema?
Nie, zawsze jest trema, wiesz.
delikatny tak, ale wiesz, no to kurde, po prostu zawsze wchodzimy, robimy swoje, jak się da, nie? W sensie idziemy, po prostu gramy koncert, czy to będzie, wiesz, tak naprawdę przed Limp Bizkit, czy to będzie koncert, gdzie zagramy po kimś, przed kimś, dla 5 osób, dla 20 osób, czy 20 tysięcy osób. My zawsze podchodzimy tak samo do tego. Nie? Tutaj nie ma jakby żadnych praktycznie różnic, wiadomo, dla nas to jest świetne wyróżnienie, że możemy zagrać z Limp Bizkit, z ludźmi, do których mamy no, dość spory szacunek muzyczny i na których rzeczywiście wzorowaliśmy się, wzorujemy się do w sumie chyba teraz. Nie?
Oczywiście, cały czas.
No właśnie, zapowiadając was, powiedziałem, że macie dosyć podobny styl. A jak wy byście sami określili swoją muzykę w tym momencie?
Znaczy wiesz, to nie jest tak łatwo określić. My to nazwaliśmy trochę porno metal, bo to tak jak wiesz, w filmach porno każdy znajdzie coś dla siebie, nie? Ale ogólnie jest tyle wzorców, ile jest osób w zespole, czyli 8 osób wnosi różny jakiś tam klimat. Gdzieś tam te różne klimaty spotykają się w jednym punkcie i to jest właśnie zespół HOPE, nie? To jest nasza inspiracja.
No weź 8 różnych malarzy i niech ci namalują jeden obraz. No to co z tego wyjdzie?
Paćka wyjdzie.
HOPE.
Po prostu, no można tak powiedzieć. <laughs> No dobra odpowiedź, chyba nie, dobry jest.
Oby, oby.
<laughs>
A teraz przejdźmy do tego, jakby jakie są wasze dalsze plany. Na pewno pracujecie nad płytą, wydaliście niedawno płytę w Polsce, wcześniej wydaliście w Japonii, co jest ciekawe, więc powiedzcie, gdzie dalej.
Mhm.
Wydacie w Norwegii, w Szwecji czy w Wenezueli?
Wiesz co? <laughs> Na pewno myślimy o tym, żeby wydać płytę, znaczy żeby ta płyta dotarła do jak największej ilości osób. Na tą chwilę już mamy odzew praktycznie z całego świata. Mamy odzewy z Brazylii, z Argentyny, ze Stanów, z Meksyku, z Francji, z Niemiec, to najbliższe, ale jest też Indonezja, gdzie mamy nawet cover band. <laughs> Możesz to potwierdzić sobie na YouTubie, normalnie są, wiesz, filmiki.
To ciekawe.
Więc dostajemy odzewy jakby naprawdę z wielu krajów. Gość chociażby właśnie z Brazylii mi co chwilę wysyła fotki, wiesz, z monitorem, gdzie jest nasza płyta na tym, cała setlista i on sobie po prostu tego słucha. Robi sobie koszulki z naszym logo i też nam wysyła zdjęcia, wiesz, to jest naprawdę coś świetnego.
Bawi się.
No więc no wiadomo, że chcielibyśmy tam dotrzeć też na żywo i dotrzeć tam do nich, żeby po prostu podejść do tego człowieka i przybić sobie piątkę, nie? Ja nawet sobie zrobiłem Ale mam skarpetki.
Właśnie ładne, czarne.
Gdzie mam
Ładne, ładne.
Jak do garnituru.
sandały?
Jak do garnituru.
Ja sobie zrobiłem coś takiego, to jest właśnie jego blog Hazardous Substances i to jest jego logo, on mi przysłał, słuchaj, na kartce narysowane i to jest dokładnie odbite to, co on mi przysłał, narysowane właśnie swoje logo, wiesz, z podpisem, koszulkę dostałem od niego, wiesz, to jest coś świetnego, jak dostajesz paczkę z Brazylii, nie wiesz, co to jest, otwierasz, a tam coś takiego, nie?
No. Mhm. Mhm.
No wiesz, stwierdziłem, że stary, dla ciebie to no dokładnie, nie?
A mógł być pająk.
Wiesz, mógł być wąż, nie wiem, mogłaby być wysokość, bo wysokości akurat się boję.
No.
Mogło też ABW zapukać.
Dokładnie.
Na przykład.
<laughs> Zima, zima, co to masz?
<laughs> Nic, nic.
<laughs> Tylko wolnik.
No, więc to wiesz, my jakby, no, plany mamy szerokie, ale wiesz, znasz na pewno, jakie są realia w Polsce, jeśli chodzi o cokolwiek, nie?
Ale brazylijski czysty.
No chyba 8 osób trudno jakby ogarnąć też. Logistycznie macie dużo wyzwań. Tak samo jak muzycznie.
Logistycznie to nas trudno jest ogarnąć stąd do wyjścia z salki, <laughs> wiesz?
Aha.
A co dopiero logistycznie, wiesz, ale dajemy radę, wiesz, no, tak naprawdę to jest już ładne, no w sumie jakby nie patrzeć, robi się paręnaście już lat, kiedy jesteśmy razem w jednym zespole i działamy cały czas i no i co, i nadal jesteśmy, nie?
To dobrze.
Wiadomo, skład delikatnie się zmienił, ale od długo, długo, długo już jesteśmy w tym samym składzie i tak sobie działamy.
Ale tylko dzióbkę.
No, samo to pokazuje, że najmłodszy u nas jest najmłodszy <laughs> najmłodszy stażem jest łysy, a
Stażem. Czyli sprząta wszystko.
No, można powiedzieć, mój młody Maniek.
właśnie wiesz, to jest już 3 lata, więc to też jakby sporo, dokładnie, wiesz, i to jest człowiek najmłodszy stażem, a wcześniej to jest, wiesz, po 9, 10, 11, 13 lat, nie?
Nie taki młody.
Także no to jakby nie patrzeć, no to już jest kawał czasu. I prawdę mówiąc, wytrzymać to ze sobą, kiedy nie musisz jechać, nie wiem, 8 czy 9 czy 10 godzin w trasie, w jednym miejscu, gdzie nie masz jakby możliwości wyjść do drugiego pokoju i pogadać z kimś innym, to już jest naprawdę sztuka, albo po prostu musimy się naprawdę bardzo kochać, nie?
Rozumiem. Pewnie tak samo jest właśnie z tą publicznością z innych krajów. I jak myślicie, na ile szacujecie, ile macie fanów poza Polską? Ile to może być?
Przynajmniej z 5, 6 spokojnie.
No to faktycznie. I
To na pewno.
Wiesz, poza Polską patrząc, to graliśmy też w Rosji koncerty, gramy regularnie, zresztą w tym roku też jedziemy do Czech na koncert, będziemy grali tak z Rise of the North Star i będziemy grali też z Hacktivistem na jednym festiwalu.
wszyscy wysyłają paczki. W Rosji? Mhm.
I tam odzew jest świetny i stamtąd, wiesz, my jesteśmy też ludźmi, którzy jakby nie zamykają się w swoim zespole gdzieś tam w środku.
Co tam, Adi? Przywitaj się ładnie.
Cześć.
To jest Adi.
Bo tam już kadry zasłoniłeś. Bo tam kamera stoi u ciebie na sprzęcie.
Jak
Adi jest założycielem, prawda?
Aha!
Aha!
Łe, no faktycznie.
No i...
Adi to jest założyciel, prawda, Hope'u? Jeden z pierwszych, pierwszych praojców.
Tak.
Tak, tak. I jeden chyba z...
To jest taki australopitek nasz.
Ja sobie też pogrywam.
To jest gość... Adi, <laughs> nadal zasłaniasz kamerę. To jest gość, który jest jednym z założycieli, to fakt, i też prawdopodobnie najszybciej zostanie wyrzucony.
Adi, nieważne.
Tak z tego co widać.
No.
<laughs> Nie, to jest ciekawostka. Nikt od nas nigdy z zespołu nie został wyrzucony, prawda?
Dokładnie.
No dobrze, skoro się dowiedzieliśmy o tym, co robicie obecnie muzycznie, jak mniej więcej wygląda wasza praca, to może trochę luzu teraz.
Ja mam spodnie czerwone tylko, wiesz.
Jak się luzujecie? I tutaj chciałbym przejść właśnie do gier. Do tematu gier. Kto na czym gra, w co gra, albo co ostatnio skończyliście, co wam się podobało.
Wiesz co, biorąc pod uwagę to, że w naszych jakby polskich realiach musimy nadal pracować normalnie cały czas wszyscy i wiesz, no to jest jakby nie patrzeć przynajmniej 8 godzin dziennie, przynajmniej 8 godzin dziennie, plus próby, weekendy, koncerty, każdy z nas jeszcze zajmuje się czymś innym poza zespołem, wiesz, każdy ma jakieś tam swoje pasje, to mamy myślę, że trochę mało czasu na gry, ale jednak ja na przykład przez to, że mam tak mało czasu, nie poszedłem <laughs> dalej niż do PSA dwójki.
Mhm. Mhm.
I tak sobie, wiesz, od czasu do czasu włączę, żeby właśnie wyluzować i to są, wiesz, no ja mimo tego, że nienawidzę piłki nożnej, to zawsze mówię, że są dwie opcje, że ja mogę polubić piłkę nożną, albo to jest FIFA, albo piłkarzyki.
Grasz w piłkę.
<laughs> Są dwie opcje, kiedy ja tę piłkę nożną znoszę normalnie, a tak, no to wiesz, jestem ogromnym fanem Batmana i też mam grę, w którą sobie gram.
Dobra.
Ostatnio też sobie zakupiłem na kompa jakąś taką strzelankę, bo jakieś połączenie takiej strzelanki RPG, to sobie też tak włączę na 15-20 minut, żeby jakby nie myśleć o niczym innym, tylko myślę sobie o tym, kogo tam mogę zabić.
Oczyścić mózg.
Nie? <laughs>
To jest piękna sprawa w ogóle, nie?
No.
Headshoty te sprawy.
No i wiadomo, te takie chwile, wiesz, gdzie się można też trochę pościgać, tylko mówię, no to ja się zatrzymałem dużo wcześniej, ponieważ nie ma na to czasu.
I jodzio.
Jak miał więcej czasu, na pewno poszedłbym z duchem całej technologicznym i podejrzewam, że teraz bym zasuwał Wiedźmina. <laughs>
Tak.
A u ciebie?
Ja się zatrzymałem.
A co? A u mnie spoko.
A Radziu, a ty gdzie się zatrzymałeś?
Jak ten? Na czym się zatrzymałeś?
Ja się zatrzymałem w swoim rozwoju, jeśli chodzi o gry na PS3. I ostatnia taka, która mnie wciągnęła i magluję ją do teraz, to jest GTA 5.
No to jest trochę... Jest co maglować.
No, tym bardziej, że jest rozwojowa. Ostatnio ściągnąłem jakąś aktualizację, napady czy to. <laughs> I dosyć, dosyć ciekawie to się zapowiada. Z takich jeszcze rzeczy, które no to też wyścigi, nie? Tak jak Need for Speed i te rzeczy, nie?
No, Radziu, ale jeszcze...
No to jest o tyle, wiesz, to jest to fajne, że to jest rzeczywiście, to jest rzeczy jak wyścigi, gdzie możesz sobie włączyć rzeczywiście to na 15 minut i odpocząć po prostu.
Mhm.
Nie musisz myśleć o niczym, wiadomo, że to jest na tyle wszystko rozbudowane w tej chwili, że jak rzeczywiście się wdrożyć we wszystko, w całą, nie wiem, modyfikację auta, czy no wiadomo, to też zajmuje czas, ale możesz po prostu wziąć, zrobić sobie jakąś tam free race i po prostu jedziesz, nie?
No i wiesz, odkąd taryfikator tak wzrósł, no to zostało tylko Need for Speed, nie?
Aha, tylko to.
No, chyba tak.
Dokładnie. Albo motor.
I teraz co u ciebie?
A, dziękuję, dobrze. Jeśli chodzi o gry, to tak, gram codziennie. Czasami zdarza się, że są to godziny, czasami
Dwa razy dziennie. <laughs>
Aha.
minuty, różnie. Głównie Diablo, Quake Live na przykład. Cześć. No i co? NBA 2K, nie? Cześć.
Wszystko na PC-cie, czy...
Znaczy, wiesz co, jeśli chodzi o NBA 2K albo Call of Duty, takie rzeczy, to jest wszystko PS. Trójeczka, niestety na czwóreczkę chyba na razie poczekam.
A to po Limp Bizkit wiedzie.
No, jeszcze troszeczkę.
<laughs> Fred pożyczy.
A tak to na kompie, nie? Cześć. Typowo, jeśli chodzi, no, mówię, Diablo, to jest po prostu niekończąca się opowieść, można mucić, mucić, mucić i mucić, dropić, mucić, mucić i dropić. <laughs>
I jeszcze bardziej.
It's like that, you know it's like that. And if you wanna fight, boy, we fight back. And if you want some, then come and get some. Everything gets someday, but you're not this one. I say it's like that, you know it's like that. And if you wanna fight, boy, we fight back. And if you want some, then come and get some. Everything gets someday, but you're not this. We rock this place till the break of dawn. While we are running, better stay in the safety zone. 'Cause we outrageous, breaking up the stages. You better watch out, man, our style is contagious.
Mamy dla was konkurs, w którym do wygrania będzie torba firmy Natek. Będą słuchawki, które są sygnowane logiem zespołu HOPE. To jest nadzieja po polsku. I jest też płyta The Best Of, czyli ostatnia płyta, pierwszy legal, prawda?
W Polsce.
Tak, pierwszy, tak.
W Polsce tak, jak najbardziej.
Pierwszy legal w Polsce Hope'ów. I co trzeba zrobić, żeby dostać ten zestaw? Wystarczy w link pod tym filmikiem w komentarzu dać link do jakiejś piosenki i ta, która się najbardziej spodoba naszym kolegom z zespołu HOPE, ten komentarz, który im najbardziej przypadnie do gustu, ta piosenka, wygra właśnie ten zestaw. Czas macie do 7 czerwca, czyli do dnia koncertu Limp Bizkit i HOPE. A nagrody będziemy pewnie rozdawać 8-9 czerwca, jak już się uda nam skontaktować z nimi po tym pewnie wspaniałym koncercie.
Tak, jak otrzeźwiejemy. Znaczy w sensie obudzimy się.
Jak myślicie, jak będziecie się czuć?
Zapytaj o to 9.
Okej, no to 9 zapytamy, to pewnie 10
Bo 8 prawdopodobnie nie będziemy się czuć. <laughs>
ujrzycie wyniki konkursu. Dziękujemy wszystkim.
Dzięki.
Dzięki.
Hej.